Cześć wszystkim. W tamtym tygodniu zajmowaliśmy się łazikiem marsjańskim z serii Kreator trzy w jednym, a dzisiaj zajmiemy się takim łazikiem, ale jak widzicie księżycowym, tylko że z Lego City, który już na, <laughs> na pierwszy rzut oka widać, że jest prostszy niż ten z Kreatora. Jest to zestaw sześć zero trzy cztery osiem, jest to zestaw bardzo świeży, bo z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i zawiera trzy minifigurki. Słuchajcie, chcę przetestować właśnie tą serię z dwa tysiące dwudziestego roku i zobaczyć, jak ona się ma do Lego, które było w poprzednich latach, czy nawet w latach dziewięćdziesiątych, żeby mieć jakieś tam porównanie, jak właśnie się zmieniła na przestrzeni tych dwudziestu trzydziestu lat seria właśnie City Space, czy, czy kosmiczna, czy, czy jakby ją tam nazwać. I czy w sumie wyszło na lepiej, czy, czy może gorzej, czy jest prosto i beznadziejne, czy może jednak jest w tym jakiś urok. A co widzimy na pierwszym planie? Widzimy, że oczywiście akcja dzieje się na Księżycu, bo w tle mamy Ziemię. Widzimy, że jest to zestaw inspirowany przez, e, łazik, e, księżycowy z serii Artemis, którą swoją drogą <laughs> jeszcze i tak nie zaczęliśmy jako ludzkość, także nadal czekamy tutaj na jakieś postępy. E, I słuchajcie, mm, widać z konceptu, że trochę ten, e, przód tego, tego łazika <laughs> jest trochę no, odstający od tego, co widzimy właściwie na zestawie, bo zobaczcie chociażby kokpit, który powinien być dzielony na kilka małych ekranów, a, e, mamy po prostu dwie takie, e, wielkie płytki, które mają niby to imitować. Trochę to już słabo wygląda. E, No ale nie będę narzekał od razu, żeby, żeby nie, e, zepsuć tego zestawu. A widać, że zawieszenie jest też, e, trochę inne, bo jest takie jak w wózkach sklep-, sklepowych, przynajmniej z tego co widzę, a nie takie typowo amortyzowane jak chociażby w tamtym z Kreatora. E, Co jest trochę niezrozumiałe i trochę też, bo jednak to jest zes-, zestaw sześć plus, więc trochę powinien być mniej i musi być mniej zaawansowany niż inne. No i mamy też właśnie <laughs> jakieś flagi i jakieś tam meteoryty z jakimiś tam kryształami. I mamy trójkę właśnie ludzików do tego, także jestem ciekaw, jakie będą moje, y, o, finalne odczucia odnośnie tego zestawu. A dół to nic, boki. O, tutaj mamy jedynie na górze, że, e, skala minifigurki, jakie są minifigurki. Jeden gość nie ma kombinezonu, więc sobie nie wyjdzie na powierzchnię Księżyca. Nie chciałbym być nim w takim razie. E, tutaj też nic. No i co? I zostaje nam tył. A tył to nie alternatywne budowle, tylko, e, to, że można połączyć ten zestaw z innymi zestawami, co, nie, co z pewnością zrobię, bo mamy resztę zestawów, także to nie powinno być dla mnie trudne. E, widzimy też jakieś, e, funkcje tego zestawu, widzimy właśnie te kółka, które się obracają wokół własnej <laughs> osi, więc to nie będzie zbyt pasjonujące. E, przód zestawu wygląda trochę jak taka wielka <laughs> ciężarówka, nie bardziej jak coś kosmicznego, ale to może tylko moja opinia. E, no i widzimy, że z tyłu da się właśnie ten meteoryt czy jakąś tą skałkę zamontować, żeby ją przewieźć gdzieś indziej. No dobra, słuchajcie, to co? To otwieramy w takim razie.
No i dobra, instrukcja. osiemdziesiąt parę stron. O, do tego bardzo fajna paletka z naklejkami, bo one są odblaskowe. Dosyć nawet takie mocno odblaskowe. Widać, że są tu panele solarne i do tego logo misji, które swoją drogą przypomina dosyć logo Ice Planet, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale to jest chyba standardowe logo z serii Lego Space, także nie mam co tu marudzić. No i mamy trzy woreczki z klockami, więc nie przedłużając, słuchajcie, ja zbuduję i zaraz do was, do was wracam. Dobra, słuchajcie, ja już jestem ze zbudowanym zestawem i ogólne wrażenia zbudowania, no czuć, że to jest jednak sześć plus, bo budowa jest dosyć nudna i nie ma tu nic porywającego. Sam model zresztą też nie jest za specjalny, ale może właśnie dla, dlatego, że cena jest taka, a nie inna, ale jest to naprawdę niska cena. W momencie, kiedy to nagrywam, on kosztuje jakieś tam chyba śmieszne dziewięćdziesiąt złotych czy coś w ten deseń. I słuchajcie, mamy tak, elementy zapasowe, jest ich trochę, które zostają po budowli, co bardzo fajne, zwłaszcza że są też elementy z nadrukami, to się bardzo chwali. Jeśli chodzi o instrukcję, to na końcu instrukcji mamy właśnie zdjęcia z aktualnych testów, aktualnych z testów właśnie tej misji Artemis i sprzętu, który mógłby być wykorzystywany na Księżycu. No i słuchajcie, jak widzicie tutaj, no trochę się to jednak różni, bo o ile fajnie, że zachowali tutaj te złocenia przy kołach i jest tych kół sześć po każdej stronie, właściwie to jest ich sześć, no właściwie kół jest dwanaście, tak? Jeśli chodzi o te ramiona, które wystają z tego, no to jak widać jest to tylko w legowej wersji, w realnej wersji tego nie ma. No i niestety kokpit mocno się różni od tego, co widzimy tutaj. I to niestety w ogóle nie przypomina tego. Nawet światła są tutaj tak trochę źle zrobione i dodali panele słoneczne, które niestety w modelu pierworodnym nie występują, a szkoda, bo mogłoby być ciekawie. Ogólnie ten jest to słaby dosyć taki model, to jest typowo <laughs> taki starter, jeśli chodzi o tą serię i no ciężko mi się tutaj jakoś skupić na, na pozytywach tego. Jeśli chodzi o pozytywy, to na pewno są to minifigurki, których zadruk jest bardzo dobrze wykonany i jest bardzo fajnie tutaj kolorystyka dobrana, bo mamy niebiesko-biało właśnie tam z jakimiś elementami czerwonymi, bardzo fajnie. Każda figurka astronauty ma swój jeszcze także dodatkowy, oprócz kask to mają jeszcze jakiś tam włoski czy coś takiego. To też bardzo fajnie, że o tym nie zapomniano, a często się o tym zapomina. Fajne są te jetpacki, znaczy jetpack po prostu elementy skafandra. Niektórzy, niektóre figurki mają po prostu jakieś tam światełka, inne niosą sprzęt, także to jest bardzo fajnie wykonane. Łopata jest w ogóle bardzo fajnie tam a la chrom czy coś ten deseń, także bardzo fajnie wykonana. Mamy też oczywiście figurkę kobiety astronauty, która o dziwo właśnie dźwiga najcięższy sprzęt, więc jakieś równouprawnienie rzeczywiście miało tu miejsce. I mamy pana kierowcę, który nie wiedzieć czemu w kosmosie po prostu założył sobie zwykłą kurteczkę i czapeczkę i, i to właściwie tyle, jeśli chodzi o ochronę, w razie czego nieszczelność kokpitu, no to mamy po naszym pilocie tego, tego wehikułu, także trochę dziwne, ale no okej, figurka jak figurka. Pani astronautka też oczywiście ma e, zapasowe włoski. Mamy też jakąś, jakiś element księżyca, księżycowej skały, e, z flagą oczywiście misji, że zostało to zdobyte. E, Bardzo fajnym elementem jest właśnie ta skała, ten meteor, czy jakby to zwać. Pamiętam go z czasów dwa tysiące z misji e, Life on Mars i jeszcze Rock Riders, bo mniej więcej wtedy się te meteoryty wtedy pojawiały i jeszcze z misji chyba Arctic z Lego City, coś takiego. Tylko że tu mamy bogato już to wy-, wyposażone w jakieś kryształy i to naprawdę robi wrażenie. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to wygląda. To na plus wielki. No i słuchajcie, sam wehikuł, on <laughs> trochę jest takim większym wózkiem sklepowym, bo o ile amortyzacja tutaj nie występuje, on po prostu jest jaki jest. Te koła się nie uginają, one się mogą tylko obracać, więc możemy obrót zrobić o trzysta sześćdziesiąt stojąc w miejscu, to jest bardzo fajne. Nawet można mu zrobić taki, jak to mówił świętej <laughs> pamięci pewien polityk z Samoobrony, Brett Gens. E, może takie coś zrobić, także to <laughs> na plus. E, sterowanie nim nie jest jakoś e, trudne, ale bardzo fajnie właśnie, że można nim jechać na boki. No jest bardzo żwawy ten model. E, ma oczywiście te dwa ramiona, które w realnym modelu nie występują. Jedno do wiercenia, drugie do jakiegoś tam, jakiś sonar, jakieś skanowanie. Ma oczywiście antenkę na górze, z tyłu właśnie mamy tą rampę, którą, na którą możemy położyć nasz meteoryt i go przewozić z miejsca na miejsce. Wybaczcie to miauczenie, ale jeden kot postanowił sobie pośpiewać, więc no, trudno będzie go powstrzymać przed tym. Co mnie dziwi, to to, że no ten model, znaczy właściwie mnie nie dziwi, bo to ma w sumie sens, jeśli weźmiemy pod uwagę, że on się łączy z innymi zestawami. A tutaj mamy jeden taki silos, który się otwiera pewnie po połączeniu z rękawem z innego zestawu, więc to na, na plus. Mamy właściwie z dwóch stron, więc nie trzeba podjeżdżać tylko z jednej strony. Fajnie, to jest bardzo fajne. Fajnie, że to w ogóle też pomyśleli, żeby to się jakoś otwierało do góry, a nie jakieś tam inne dziwactwa. I mamy też właśnie tutaj też jakąś część załadowczą, a, która w sumie może też służyć od razu za jakieś tam schody czy jakąś rampę. I tutaj możemy umieścić nasze figurki astronautów. Niestety tu w środku nic nie ma, więc oni mogą sobie tylko siedzieć, ale mają fajne widoczki, bo mają widoczki i do kokpitu, i na zewnątrz pojazdu.
E, co mi się tak średnio podoba, to jak zdejmiemy tą pokrywę, to widzimy, że w środku tak właściwie to za bardzo nic nie ma. Jest oczywiście tutaj do sterowania pojazdem, ale to nie jest za specjalne, nie ma tu żadnych fajnych nadruków ani nic, dwa kalkulatorki, joysticki, to właściwie tyle. I z tyłu mamy dwa takie same komputerki, co uważam za słabe, mogli dać jeden taki, jeden taki, żeby była jakaś różnorodność, a tak mamy po prostu dwa klony i to właściwie tyle. No trochę nudno. I w ogóle ograniczona jest też jakby przebudowalność tego zestawu, no bo co innego zrobimy z niego, albo co w ogóle z nim zrobimy. No można jeździć, można zbierać te kamienie, można wsadzać minifigurki do środka, no i to właściwie tyle, to jest taki bardziej transporter. Bardzo ograniczona tutaj możliwość zabawy i jedyne co jest fajne to to ten układ kół, który co prawda nie jest idealny, ale na płaskich powierzchniach sprawdzi się idealnie. Dajcie znać, jak wy oceniacie ten zestaw. Ja go oceniam tak, może być, jeśli chodzi o cenę, no to taki, żeby zbudować, trochę tam nim pomerdać i zapomnieć i to właściwie tyle. Albo go postawić koło bazy, żeby sobie stał jako element wyposażenia. I to właściwie tyle i za tydzień widzimy się w kolejnej recenzji, a będzie to tym razem już, e, słuchajcie, stacja kosmiczna, którą nie wiem, czy mi się uda całą pokazać, e, którą sobie zbudujemy i zobaczymy, czy ta stacja kosmiczna jest czegoś warta, czy to jest kolejny taki bubel, żeby po prostu dzieciaki naciągnąć. A ja Was z tym już dzisiaj zostawiam. Trzymajcie się do następnej niedzieli i cześć.